Dobra, spróbuję tam zejść. Ciekawe, czy się uda. Dzień dobry widzowie. 31 lipca. Pogoda nie najlepsza. Dzisiaj nie ma wyjazdu na głębsze wody. Dzisiaj runda w koło komina, żeby zakończyć jakoś ten miesiąc, wiecie? Nieważne, ile się tam uzbiera. Jedziemy. Powyciągam sobie z krzaków tutaj parę rzeczy. Kurczę. Jest tu i ona. I zabrałem ze sobą te wszystkie twarde plastiki z domu. Tu mam 6 tych plastików, które znalazłem wczoraj. I tutaj mam jeszcze taką litrową butlę po coli, wiecie? Nigdzie jej nie mogę oddać. Tylko w tym sklepie specjalistycznym właśnie. Sprawdzę, co tu na placu zabaw dzisiaj leży. Tam widzę, z kartoników pili już. Już nie mają pieniędzy na puszki, czy jak. O, tam coś leży. O, co to jest? O, 25 centów. Znowu muszę wyczyścić te krzaki tutaj. Zobaczcie. 3. Tam jest jedna. Zaraz wam pokażę. Wczoraj naprawdę ktoś dał gazu. A to jeszcze nie wszystkie. 4, 7, 10, 11. I tam jeszcze widzę. Ze 3, 4. Dzisiaj to jest chyba rekord z tych krzaków. Zobaczcie. 2, 4 razy 4, 16 sztuk. Jadę to oddać.
Ich bedanke mich. Ihnen auch. Tschüss. Pierwszy zrzut. Pierwszy zrzut, moi drodzy. Dzisiaj była ta ładna pani, która mi wszystko wzięła. 19 po 8, jedną za 25 i 7 po 15. 2, 82. Byłem od sklepu, nie? Zobaczcie. Aj, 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 aj. Jedna. Tam jest druga. Tam jest trzecia, tylko tej nie będę mógł wyciągnąć. Tam potłuczona. Tu mam jedną znowu po tyskim. Tam jeszcze parę leżało, ale kurczę, dojść do nich nie można. Tutaj jestem na takim kawałku pola nieużywanego, wiecie? Tak dziko zarosło tutaj, ale zobaczcie. Ludzie tutaj dla ptaków misę z wodą wystawili. O, bardzo fajnie z ich strony. Gdzie ja tu wylądowałem? Chciałem jeździć wkoło komina, a wylądowałem tutaj w takim terenie. O, tutaj jakiś dziwny wjazd. Wjadę tam. O ile się tu o coś nie zahaczę. Uuu, bła. O, zobaczcie. To są przecież te rusztowania, nie? O, elementy rusztowania tu są. Zajrzę tam za to. Może tam sobie piwkują. Nie. Nie ma tu nic. A ja już wiem, gdzie ja jestem. Wiecie, gdzie ja jestem? Nad kanałem, a po lewej stronie jest ten bezdomny. On mi tu ostatnio kazał wchodzić, wiecie? Dobra, spróbuję tam zejść. Ciekawe, czy się uda.
To bym musiał trochę tam w tamtą stronę. Okej. Tutaj trochę stromo jest, nie? Ale zobaczymy. Najwyżej go zniosę jakoś. Ła. Elegancko. W drodze pod ten most jeszcze tu znajdki są. Zobaczcie. Taki pierwsza pucha znowu. Od niepamiętnych czasów. I ile ślimaków w niej. Uuu. Bo. I tu jest po tyskim jedna. Ja teraz jadę wzdłuż nabrzeża kanału, moi drodzy, i zbieram co się da. Od czasu do czasu leżą tutaj o takie butle. To zabieram ze sobą. Tu mamy kolejną. Jadę w kierunku amfiteatru. Później wjeżdżam na ulicę i jadę do domu. Znaczy najpierw do automatu. Butelka po whisky. Jack Daniels. Jadę trochę wolniej, wiecie? Tam zobaczcie. O, muszę na lewo i na prawo patrzeć. Tą lewą stronę tak trochę zaniedbuję, ale teraz spojrzałem w odpowiednim momencie. Zresztą ona się rzucała w oczy. Taka kanciata. Nie wiem, co z tymi tyskimi tu jest. Z tymi butelkami po tyskim. Zobaczcie, znowu. Co 20-30 metrów butelka leży. Po tyskim. Ale to musiał szybko pić, kurczę. Albo tak powoli szedł. Szedł. Jak wyrzucał co 20-30 metrów butelkę. Musiał być nieźle nawalony. No, tu jakieś śmieci widzę. Nie wiem, czy zejść. Chyba zejdę. Bo ta torba tam jest wypchana. No, nie widzicie? To jest takie schodzenie. Przejedziecie kilka metrów i trzeba schodzić.
Znaczy nie trzeba, nie? Ale warto zajrzeć. Śmieci. Śmieci z gryla. Tak ludzie robią. Pogrylowali tu gdzieś i śmietnik zostawili. <laughs> Butelek nie zostawili ani puszek. Nie, nie ma nic. Jaka ważka. Zobaczcie, zobaczcie jaka ważka. Niebieściutka. Piękna. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać. Piękna. Tam była ta ważka, nie? Przejeżdżałem rowerem, przejechałem tutaj, nie? Parę metrów. Zobaczcie, tak się rozglądam. <laughs> Tu takie dwa leżą sobie w krzakach. By trzeba ten rower prowadzić normalnie, wiecie? Ślimaki znowu. To ile? By trzeba normalnie ten rower prowadzić i powoli się rozglądać. Tam też coś jest u góry. Chyba tam wejdę. Tylko schowam te butelki. Tu kolejne śmietnisko. To wezmę za chwilę. Aluminium tutaj wszystko. No nic. Nic tu nie ma ciekawego. Co to jest tutaj? Zobaczcie. O, to jest otulina z kabla. Ktoś tu walczył, ale tu jest butelka. Jedna. Tą sobie wezmę. To co jest? To jest blacha. Muszę ściągnąć rękawiczkę. Zobaczę, co to jest. Jak aluminium, to biorę. Gdzie jest magnes? Jasne. Aluminium. Ops. Sobie to zgniotę i biorę. Dojeżdżam do amfiteatru. Widzowie. Zaraz się kończy runda.
Nazbierałem całą sakwę butelek tutaj nad kanałem. I co? Tak to jest. Chciałem już skończyć na dzisiaj, a tu dalej leci. Przy głównej ulicy. Kolejne wyzwanie. A mamy tu dwie piętnastki przynajmniej. Ta jest za 15. Gruby plastik. I tam jest jedna duża po Desperadosie też 15 centów. Tam jest bez etykiety. To wszystko tutaj wyłazimy. Ua! Drugie zejście. Ua, śliska ziemia. Tu jest jedna. Tam puchę widzę. Ciekawe, czy ona jest zwrotna. Ajajaj, ślisko tu jest. O. Bezzwrotna. Aluminium. Tutaj mamy znowu porzucony wózek, nie? Przy głównej ulicy. Stolica porzuconych wózków na zakupy. I porzuconych puszek. Tu mamy kolejną. Tam u góry znalazłem różowego tego Red Bulla. Tam butelka. Tam następna butelka. Tam całkiem na dole, zobaczcie. Tam też leżą butelki. Nie wiem, czy tam schodzić. Uff, już mam dość. Butelka. Trochę brudnawa, ale się odda. Tu Monster. Tam u góry też jedna butelka po piwie. Tak się to zbiera. Już chyba będę miał 5 euro. Włażę tam do góry teraz. Zobacz, tu kolejna zakopana.
O, kurczę, wyłazisz. Się też odda. Teraz włażę pod górę. I tam jeszcze jest jedna, ale ta jest po winie. Tam jest po piwie, o, tam. Puszek już tu nie widzę, dwie tu znalazłem. Jedną różową i tego zielonego monstera. I to jest ostatnia. Tutaj. Tam stoi rower u góry. Ła, moje butelki. Teraz te krzaki tutaj. Tutaj moje ulubione krzaki. Na parkingu. Przed rafinerią. Proszę bardzo. Ojejejaj, ulubione krzaki. I kolejny. Nazbiera się tego, 5 euro będzie. Pod koniec szychty sobie tu zajrzę. O, taką jedną potrzebuję. Tu jest jedna za 15. Zobaczcie. Tu jest jedna za 8. O, tu jest więcej tego. Zobaczcie. Tu jest druga za 8. I te za 15 tutaj jeszcze. O, jedna, druga. Jak ja się pomieszczę znowu? Powiedzcie mi. Tu mamy 25 do wyprostowania. Bogactwo tu dzisiaj. Druga za 25 do wyprostowania. Proszę bardzo. Ludzie wyrzucają. A można tak łatwo odprostować. O. Już jest. 25. Zobaczcie. Jeszcze <coughs> takie fanciory, nie? Pełna butelka tam w koszu. Musiałem tu to do tego, do kanalizacji wlać. Tu jedna, tam druga po coli, po Mezomix. I automat zapchany jest. Miałem trochę czasu. Ciekawe, czy już jeszcze.
5, 5,43. Czyli mamy razem ponad 8 euro. 12 po 25, 5 po 15 i 21 po 8 centów. No i tak, moi drodzy, ja teraz wam wrzucę tam u góry statystyki na ten miesiąc i na cały rok, od stycznia do lipca. W tym miesiącu uzbierałem ponad 80 euro. Mi się wydaje, że jakieś nawet może być i 85. Jeszcze tego nie podliczyłem. Butelek zwrotnych znalazłem prawie 400 sztuk. W skali rocznej robi to już ponad 1200 sztuk. Możecie sobie to wyobrazić. No i ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. Kolejne 2-3 dni dam wam spokój, bo wyjeżdżam i zamelduję się gdzieś drugiego, trzeciego dopiero. Do zobaczenia!